Witam. Jestem w zagrodzie rybackiej. Wpadłem na rybkę, bo tak się źle czuję, że nawet nie jestem w stanie sobie nic ugotować. Miejsce jest wyjątkowo piękne. Zaraz wam pokażę, co sobie zamówiłem. Dzisiaj, to znaczy dzisiaj w ogóle. Proszę uprzejmie, łosoś, ziemniaczki, sałatka do tego. No bajko ty moja. W opisie filmu dam znać, jak smakowało. Oceny nie będę pisał, bo nie wypada. Ale ogólnie to wam powiem, że Zagroda rybacka jest w Brzeźnie w Gdańsku. Od morza tu, jak wam pokażę, to jest pięćdziesiąt metrów do morza. No super, klimat super. A ja dlatego sobie pozwoliłem dzisiaj na łososia, w ogóle na rybkę, bo tak jak wspominałem, tak się podle czuję, że nic sobie nie ugotuję. A dwa dni temu dostałem rentę, no to kurde zaszaleję. W opisie dam znać, jak było i mam nadzieję, że wszystko będzie super. Tak przynajmniej wygląda i pachnie. Dobra, jem, bo mi wystygnie. Trzymajcie się i uważajcie na siebie. Cześć.